szpitala który jest właśnie tutaj ale chciałam jechać do izby przyjęć idź tam gdzie? wynocha z mojego auta już gdzie jest? wynocha z Zaczynia. mojego auta już idź. nie mam pojęcia gdzie ja jestem i chciałabym się dowiedzieć gdzie jestem niech pan się na chwilę tam. uspokoi mówię ci kobieto że jesteśmy na miejscu powtórzę jeszcze raz jesteśmy na miejscu więc wyjdź z mojego auta już tu jest ta wyjdź z mojego auta już więc tu jest ta... On z mojego auta! Już! Dlaczego się tak unosi? Bo mnie kurwa nie słuchasz! Wypierdalaj natychmiast! Nie słuchasz mnie. Nie słuchasz mnie. Dziewięć! Dziewięć! No dalej! No dawaj! Dzwoń! Powinienesz. powiedziałem! Wypierdalaj! Wyglądasz. wynoś się z mojego auta! Wyglądam tak, z debilem! Von! JUŻ! Proponuję... JUŻ! Wiesz może, gdzie jesteśmy? Kurwa mać, cały czas ci tłumaczę, że jesteśmy na miejscu! Naprawdę? No ja pierdolę! Ameba społeczna! Gdzie ja jestem? Jesteś koło szpitala! Gdzie? A teraz wyjdź z mojego auta! Witam. Czy mógłbyś ją wyciągnąć?